Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj prezentacja B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy, wersja przedliftowa z początku produkcji. Najlepsza jednostka, e, diesla w tym modelu, trzylitrowe M pięćdziesiąt siedem, dwieście cztery konie mechaniczne. Auto posiadam z rozliczenia za inny samochód. B M K była przywieziona z Francji ponad rok temu. W Polsce miała jednego właściciela. Posiadam wyciąg z historii, e, serwisowej z A S O. trzysta tysięcy przebiegu. Potwierdzony. Nie była ona regularnie serwisowana w A S O, jak to tam we Francji bywa, ale, e, przebieg jest, e, do, do zweryfikowania. Ja tam mam ten wyciąg, udostępnię go zainteresowanej osobie w P D F-ie. Dosyć uboga wersja wyposażenia, natomiast, e, bardzo dobry stan techniczny. Wedle mojej wiedzy i doświadczenia auto jest bezwypadkowe. Miało lakierowane cztery elementy, są one polakierowane ładnie, odcienie się nie odróżniają. Lakierowane były, e, była para drzwi z lewej strony, tutaj drzwi kierowcy oraz drzwi tylne lewe. Odcienie są bardzo ładne, tutaj nie widać tego, że to było lakierowane. One mają tak w okolicach sto osiemdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt mikronów. Eee, oraz z prawej strony lakierowany był tylny prawy błotnik i tylne prawe drzwi. Tutaj te wartości są na drzwiach sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt i na błotniku, e, do dwustu pięćdziesięciu, tam w najgrubszym, w najgrubszym miejscu znalazłem. Opony całoroczne, Continentale w bardzo dobrym stanie z końca dwudziestego pierwszego roku. Tarcze klocki niedawno były zmieniane. E, olej w skrzyni automatycznej też był niedawno wymieniany. W najbliższym czasie, e, przydałoby się zmienić olej z filtrami w silniku. Tak prezentuje się B M W z zewnątrz. Ma takie dwa drobne mankamenty wizualne. Tutaj takie bardzo drobne zarysowanie, około centymetrowe. I na prawych tylnych drzwiach jest też niewielkie zarysowanie, tak wyglądające. Uważam, że jak na swoje dwadzieścia lat auto prezentuje się naprawdę rewelacyjne. Pokażę teraz wnętrze auta i to, jak wygląda X trzy w środku i w bagażniku.
Auto odpala bezproblemowo. Teraz się zaświeciła akurat rezerwa paliwa. Ja nią przejechałem ponad pięćset kilometrów. Jak kupowałem, to miała niecałe trzysta, teraz ma trzysta i pięć dwa trzy. Żadne komunikaty się nie świecą. Tak jak mówiłem, wersja wyposażenia raczej podstawowa. Skórzana, multifunkcyjna kierownica z tempomatem wygląda rewelacyjnie, ma normalne ślady zużycia, nie była lakierowana, nie była ponownie obszywana. Skrzynia automatyczna działa bez zarzutów. Czarna tapicerka, ekoskóra wygląda bardzo ładnie. Żadnych przetarć, skóra nie była lakierowana. Podsufitka wygląda bardzo ładnie. W samochodzie jest wszystko sprawne. Nie ma rdzy, wygląda bardzo atrakcyjnie. Napęd cztery na cztery działa bez zarzutów. Tutaj jakieś zadrapanie. Z tyłu tapicerka wygląda również znakomicie. Hak jest odpinany. Tutaj też jakieś drobne zadrapanie. Przyciemniona szyba, relingi dachowe, felga aluminiowa. Uważam, że w tej cenie, która jest podana w opisie filmu, jest to bardzo dobra propozycja. Zwłaszcza dlatego, że ten silnik M pięćdziesiąt siedem trzylitrowy diesel jest to bardzo poszukiwany silnik. Bardzo dynamiczny, trwały, według wielu uważany za, za jeden z najlepszych diesli od B M W w całej historii. O, na koniec pokażę jeszcze X trzy pod maską i zakończymy tą szybką prezentację. Silnik pracuje rewelacyjnie, nie wiem tutaj jak to brzmi na nagraniu, ale proszę mi wierzyć, że tutaj mechanicznie naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o pracę tego silnika. Wygłuszenia brak, nie wiem czy to poprzedni właściciel je zdemontował, czy było zeżarte przez jakieś zwierzątka, e, czy nie było, nie mam pojęcia.
Tutaj auto wygląda bardzo dobrze, na pewno nie było tutaj żadnych e, napraw blacharskich. Numer V I N. Na masce są jakieś e, ślady po kamyczkach. Widać, że po prostu auto było używane, tak? Samochód ma trzysta tysięcy przebiegu i dwadzieścia lat, a mimo tego wygląda bardzo dobrze. Sprzedaż na podstawie faktury V A T marża. Cena jest do niewielkiej negocjacji po oględzinach na miejscu. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do kontaktu telefonicznego lub do komentowania. Postaram się udzielić odpowiedzi na każde pytanie. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.